Korzystanie z B U W jest zawsze proste. Jednak w niektórych godzinach biblioteka działa w trybie bezobsługowym. Oznacza to, że wtedy nie mogę skorzystać z bezpośredniej pomocy bibliotekarzy. Kiedy biblioteka funkcjonuje w trybie bezobsługowym, sprawdzisz na stronie internetowej. Mając ważną kartę biblioteczną, możesz w trybie bezobsługowym skorzystać z szeregu usług. Możesz swobodnie korzystać z księgozbioru w wolnym dostępie. Do Twojej dyspozycji pozostają oczywiście zasoby online. Możesz wypożyczyć przy pomocy self-checka potrzebne Ci książki, które samodzielnie znajdziesz na półce w wolnym dostępie. Możesz zwrócić wypożyczone z B U W książki w self-checku, a nawet nie wchodząc do biblioteki, w trezorze usytuowanym w pasażu przed wejściem. W książkomacie odbierzesz książki przechowywane w magazynie, które musisz zamówić w godzinach pracy bibliotekarzy. Urządzenie znajduje się w pasażu obok stanowiska zapisów i informacji wstępnej. Możesz samodzielnie i bezpłatnie zeskanować potrzebne Ci materiały. Masz jakieś pytania? Możesz zadać je na czacie. Bibliotekarz odpowie Ci w godzinach pracy. Jeśli dopiero zaczynasz przygodę z B U W, pierwszą wizytę zaplanuj w godzinach pracy bibliotekarzy. Chętnie pomogą albo wyjaśnią wszelkie wątpliwości.